Cześć, witajcie, Jan Pasiński, Piwna Kompania. Chętni, żeby spróbować sesyjne chmielowe piwo, a jest to zwycięskie piwo z konkursu Niech świat pozna Twoje piwo, organizowanego przez browar Pinta oraz Lidla. Kategoria Hazy Pale Ale, a piwo zostało uwarzone na bazie inspiracji recepturą Filipa Gilherma. 12 BLG oraz 4,5% alkoholu. W składzie mamy m.in. słód jęczmienny, słód pszeniczny, płatki owsiane, a po zeskanowaniu kodu QR możecie zobaczyć, że do kotła poleciały głównie chmiele Mozaik oraz Talus. Zaczynamy! Ładna, jasna, złota barwa, mocno zmętnione, piana śnieżno-biała, kolorek naprawdę prawilny. A co w aromacie? Konkretnie chmielowo, bardzo intensywny chmielowy aromat. Czuć, że tego chmielu poszło tutaj naprawdę dużo. Przede wszystkim pokazują się tutaj białe winogrona, melon, troszeczkę zestu takiego grejpfrutowego. Pierwszy łyk, wasze zdrowie. No, przyjemnie. Aromat nieco zwiastuje, że piwo może mieć taki słodki odcień. Jest zaskakująco wytrawne, chmielowe i właśnie z takim owocowym, fajnym twistem. Piwo w smaku ma bardzo fajną fakturę, jest takie gładkie, a w tle nachodzi przyjemna goryczka. Z mojej strony polecajka, będziecie zadowoleni. A dla autora receptury gratulacje, Twoje oraz wasze zdrowie. Cześć!